Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. <clears throat> Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: <clears throat> Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. <clears throat> Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. <clears throat> A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników.
Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. <clears throat> Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. <clears throat> Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. <clears throat> Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, pragnę na początku bardzo gorąco podziękować księdzu proboszczowi za gościnę, za to, że mogę tutaj kolejny raz z wami się spotkać. Można powiedzieć, że jesteśmy zaprzyjaźnieni, kilka razy byłem. Na początku się przedstawię, przypomnę się. Jestem pallotynem, reprezentuję ruch i Fundację Obrony Życia SOS. Prowadzimy na terenie Polski domy dla matek samotnych, duży ośrodek dla matek dzieci ofiar przemocy domowej, gdzie trafiają podopieczne z różnych stron świata. Mieliśmy z Białorusi, z Ukrainy, z Hamburga, również z Litwy i z różnych stron naszego kraju. Ofiary przemocy, teraz robimy duży remont. Prowadzimy również portal prawy.pl. Często umieszczamy informacje stąd, z Litwy, można powiedzieć z Kresów. Ja jestem z Korony, a wy tutaj też czujecie się i jesteście Polakami, dlatego bardzo się cieszę, że mogę z wami się spotykać w czasie tych rekolekcji. Ja będę starał się też je w jakiś sposób przeżywać, te rekolekcje razem z wami. Chcecie ogłosić wszędzie, że jest to czas szczególny dany od Boga. Czas przemiany serc. Nie ograniczajmy rekolekcji tylko do spotkań w kościele, ale chciejmy w domu pamiętać, szczególnie wieczorem, w czasie modlitwy, o tym, aby większa ilość osób brała udział w tych rekolekcjach. Oznajmijmy ludziom, że tutaj jest czas szczególnej łaski. Szczególnie ci, którzy od wielu lat nie byli u spowiedzi, żeby przystąpili jutro, pojutrze przed każdą mszą świętą, pół godziny będzie spowiedź. Powiedzmy, że odbywa się amnestia. Pan Bóg każdemu chce przebaczyć, choćby największe były grzechy. Dzisiaj po mszy świętej będę rozprowadzał miesięcznik Moja Rodzina. Ofiary będą przeznaczone na zakup węgla i remonty w dużym ośrodku dla ofiar przemocy. W tym numerze widzimy zdjęcie takie, które nas denerwuje, Putina, ale jest uzasadnienie, bo jest napis, czy Polska jest gotowa na trzecią wojnę światową. My dużo piszemy na ten temat na portalu prawy.pl. Piszemy często w każdym prawie numerze o świętych. Tutaj paradoksy w życiu świętego Bernarda, o zdrowiu piszemy. Także już teraz dziękuję za każdy dar serca, za wsparcie naszego ośrodka. <clears throat> Pragnę powiedzieć, że jutro i pojutrze o godzinie 15 i 18 msza święta z nauką ogólną. Postaram się co innego mówić o 15, 18. Jak ktoś będzie chciał dwa razy być, to można przyjść. I jutro po mszy wieczornej będzie nauka stanowa dla małżeństw. Bądźmy na mszy świętej i później zostaniemy na krótką naukę stanową, a we wtorek dla młodzieży. Zachęćmy młodych, żeby przyszli też na mszę wieczorną i dla nich nauka stanowa. Znak krzyża, jak jest ważny dla ludzi wierzących. Ja pochodzę ze wsi, z Przemyskiego, taka wioska Orły. Mój tatuś, u mnie się tak mówiło, służył w wojsku w Tarnopolu, w CKM-ach. I pamiętam, jak wyjeżdżało się w pole, kreślił na ziemi znak krzyża, zanim zasiał zboże. Ten krzyż tak wiele znaczył. I często, dawniej tak było, że matka, zanim ukroiła pajdę chleba, kreśliła na chlebie znak krzyża. Jakże wiele znaczy ten znak. Pierwsi chrześcijanie za okrutnego Cezara Nerona poznawali się przez rysowanie na ziemi znaku krzyża. Jeden rysował jedną połowę krzyża, drugi drugą na ziemi. Kiedy żołnierze Nerona zauważyli ich rysujących znak krzyża, <clears throat> chwytali ich, skazywali na arenę męczeństwa. Szli zwarci, ze śpiewem na ustach, wielbiąc Boga, płonęli na krzyżach albo byli pożerani przez dzikie zwierzęta. Każdy sakrament święty, <clears throat> począwszy od Chrztu Świętego, a skończywszy na namaszczeniu chorych, dokonywany jest na znak krzyża. Kapłan albo każda osoba może ochrzcić, szczególnie w przypadku zagrożenia życia. Wypowiada się imię osoby chrzczonej, polewa się trzykrotnie głowę wodą, wypowiada się słowa: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A więc przez znak krzyża wymieniamy tajemnicę Trójcy Przenajświętszej. Chrystus do bogatego młodzieńca i do nas kieruje te słowa. Jeżeli chcesz iść za mną, Weź krzyż swój, naśladuj mnie. Nie wystarczy kreślić znak krzyża w czasie modlitwy rannej, wieczornej, kiedy rozpoczynamy podróż przed posiłkiem. Nie wstydzimy się znaku, ale mamy naśladować Chrystusa. Mój współbrat, już nieżyjący wiele lat temu, ojciec Józef Stecz, powiadał, jak był świadkiem w czasie okupacji, kiedy hitlerowcy zdarli <clears throat> z przydrożnego drewnianego krzyża blaszany wizerunek Chrystusa <clears throat> i przymuszali młodego chłopca do podeptania tego krzyża. Chłopiec wiedział, że to jest tylko symbol, blacha, ale równocześnie wiedział, że za tym symbolem kryje się Jezus Chrystus, któremu tak wiele zawdzięczał. Wyciągnął ręce pod krzyż, przytulił Jezusa do siebie, powiedział: Jezu, nie pozwolę Cię znieważyć. Tak bardzo Cię kocham. Był bity, kopany. Odebrano mu życie, ale krzyża nie pozwolił znieważyć. Może Chrystus nie zażąda od nas takiego męczeństwa za krzyż, ale na pewno zażąda męczeństwa na co dzień. I tym męczeństwem będzie wypełnienie tego największego przykazania, o czym mówi Chrystus. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Nie przykazanie starotestamentalne ząb za ząb, oko za oko. Przykazanie odwetu, ale przykazanie miłości nawet nieprzyjaciół. Chrystus mówi nie tylko miłuj Boga, bliźniego jak siebie samego, ale również za tym kreśleniem krzyża jest pokój i On też mówi o pokoju. Przykazanie nowe daję wam, abyście się miłowali. Za tym krzyżem idzie pokój. Chrystus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat.
Ja wam daję. Pokój rozumiany przez przeciętnych ludzi polega na dobrobycie. Dlatego Chrystus na innym miejscu powie: nie sądźcie, że przyszedłem przynieść pokój na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem rozdzielić ojca od syna, córkę od matki, synową od teściowej. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze krzyża swego i nie idzie za mną, nie jest mnie godzien. Chrystus nie chce, abyśmy nienawidzili ojca, matki, ale chce, żebyśmy Jego stawiali na pierwszym miejscu. Jeżeli Boga postawimy na pierwszym miejscu, na pewno miłość do matki, do ojca, do dziecka będzie właściwa, będzie wielka. Człowiek, który nie bierze na co dzień krzyża i nie naśladuje Chrystusa, ma w sobie pewną pustkę. I tę pustkę czymś musimy wypełnić, bo człowiek nie znosi pustki. Papież Jan Paweł II na Placu Zwycięstwa mówił: bez Chrystusa nie da się zrozumieć historii. Historia, którą kreślili niewłaściwi ludzie, która nie zawiera Boga, znaku krzyża w naszym narodzie, w świecie, jest nieprawdziwa. Bez Chrystusa nie da się zrozumieć drugiego człowieka. Będziesz go traktował przez pryzmat potrzeb, bo jest ci potrzebny, przez mieć, a nie być, a nie, że jest człowiekiem, ma swoją godność. Bez Chrystusa nie zrozumiesz siebie, swojej wielkiej godności, powołania do zbawienia. I człowiek bez Chrystusa przeżywa pustkę. Tę pustkę czymś zapełniamy. Człowiek nie znosi pustki. Niektórzy ją zapełniają narkotykami, inni zabawnym życiem. Dla niektórych nie ma Wielkiego Postu, nie ma Boga.
Odrzucili Boga albo nie przekazano mu tej wiadomości o Bogu. Chociaż wiemy, że człowiek jest w stanie poznać Boga z otaczającego świata. Niektórzy tę pustkę zapełniają alkoholem. Ile tutaj jest dramatów. Ojciec rodziny, <clears throat> który codziennie wychodził z domu, upijał się z kolegami w barze. Po alkoholu, kiedy wracał do domu, był beznadziejny, czasami znęcał się nad dziećmi, żoną. Nieraz demolował mieszkanie. Zawsze, kiedy wychodził, żona z dziećmi klękała przed obrazem Matki Najświętszej, prosząc o cud. Kiedyś, kiedy miał wychodzić, nie wytrzymała żona. Ściągnęła ze ściany obraz, postawiła przed drzwiami. Zatarasowała mu drogę wyjścia razem z dziećmi, kurczowo trzymali obraz. Ten jak opętany szarpnął dzieci, przewrócił żonę, podeptał obraz. Poszedł, błąkał się po ulicach, a tam ucałowano obraz, modlili się, długo prosili nadal o cud w domu najbliżsi. Ten po jakimś czasie zajrzał do baru, do knajpy, poznał przez okno kolegów już pijanych, coś go cofnęło. Ta wielka siła modlitwy najbliższych, ta wielka ich wiara. Jeżeli powiecie tej górze, przenieś się, tak się stanie, jeżeli z wiarą będziecie się o to modlić. Wrócił się do domu, uchylił drzwi, usłyszał modlitwę, płacz. Upadł na kolana, powiedział: Matko Najświętsza, przebacz mi, sprofanowałem Twoją świętość. Tak wiele cierpienia wyrządziłem najbliższym. Przytulili się do siebie, dziękowali Maryi za cud. On mówił: Maryjo, ślubuję Ci, że nie wezmę do ust alkoholu. Daj mi siły do tego. Od tego czasu wiele zmieniło się, kiedy tym mieczem, jaki Chrystus przyniósł na ziemię, odciął dobro od zła, opowiedział się za dobrem. Kochani, Chrystus nadal idzie przez ziemię, tak jak ponad 2000 lat temu wędrował przez ziemię świętą, czynił cuda, tak dzisiaj wędruje przez Wilno.
Jest obecny w tobie, w drugim człowieku. Czy dostrzegasz w nim Boga? On chce, aby ci, którzy są dalecy od Boga, aby dowiedzieli się, że jest czas szczególnej łaski, rekolekcje. Chcielibyśmy im powiedzieć, choćby grzechy ich były największe, wystarczy dobra wola, będą odpuszczone. Ja jestem palotynem, pamiętam, jak kiedyś w seminarium pod Warszawą w Ołtarzewie klerycy wystawiali sztukę Gość oczekiwany. Sztuka ukazuje <clears throat> rodzinę biedną. W domu mają rodzice córkę niewidomą. Ojciec pracuje w młynie, zadłuża się u młynarza, traci pracę. Kiedy młynarz ma przyjść z komornikiem, aby zagarnąć majątek, zrozpaczony ojciec wędruje do lasu, aby się powiesić. Zaciąga pętlę na szyję i słyszy głos: nie czyń tego. Będę dzisiaj gościem w waszym domu. Odwraca się, widzi statuę Chrystusa, ściąga pętlę z szyi, biegnie do domu, opowiada to żonie. Przygotowują się na przyjęcie gościa skromnie jak mogli. Jest zimny wieczór, psy ujadają. Puka ktoś do drzwi, wchodzi starzec, kulawy, zmarznięty, prosi, aby mógł się ogrzać. Częstują tym, co mają i mówią, że czekają na kogoś, kto się zapowiedział. Kiedy się posilił ten starzec, podziękował za ucztę, wyszedł, a córka mówi: mamo, ja przejrzałam, tato, widzę cię. Ojciec wybiega za nim, już go nie zauważył. Zrozumieli, że to był ten gość, który się zapowiedział. Ojciec patrzy się do kuferka, mnóstwo pieniędzy. Kiedy następny dzień przychodzi właściciel młyna, bogaty człowiek z komornikiem, aby zagarnąć majątek. Wypłacają się zaskoczenie. Ojciec opowiada całą historię. I zachłanny bogacz na następny dzień idzie do lasu przed statuę Chrystusa. Mówi: zapraszamy Ciebie do nas, my Cię lepiej ugościmy niż ci żebracy. Tak będę gościem dzisiaj w waszym domu.
Podobna sceneria jest, deszcz pada, zimno jest, ujadanie psów, ktoś puka do drzwi, wchodzi chłopiec, który zabłąkał się, zagubił, jest zgłodniały, głodny, prosi, aby dali coś do jedzenia. Mówią, nie mamy czasu dla ciebie, oczekujemy na kogoś, kto się zapowiedział. Wypędzili go. Nie doczekali się gościa. Następny dzień idzie bogaty do lasu, wygraża przed statuą Chrystusa, mówi, obiecałeś, że przyjdziesz, zawiedliśmy się na tobie. Tak, byłem gościem w waszym domu, ale zostałem poniżony, wypędzony. Kochani, kiedy kreślimy znak krzyża, mamy wypełnić to wielkie przykazanie miłości Boga i drugiego człowieka. To przykazanie, które mówi: miłuj Boga z całego serca i z całej duszy, a bliźniego swego jak siebie samego. Amen.